Próbujemy kurwa lecieć tu?
A chuj. Tylko zastanawiam się, czy znowu nie wziąć tak.
Nie wiem, czy już nawet na to nie jest za późno.
Na to? Ja na CPN bym doleciał, ale...
Ja nie. Lądujesz tam, ja ląduję tu.
Dobre rozdanie.
Cześć.
Niebieska skrzynka na dzień dobry. To bot!
Kurwa! Tak, zauważyłem, jak strzeliłem. Przestraszył mnie, okej? Usłyszałem kroki blisko.
To twoje piły do mnie lecą?
Tak.
To nie wkurwiaj ludzi. Ty se weź tu zaopatrzenie.
Jaki?
No zaznaczyłem ci karabin, pompę, duży kew.
Ha. <laughs> Flesze. Co?
To cię wystraszyło, nie? Ale tamto jest koleś.
Nie wiem. Już bo to klikałem. Kurwa. To widzę dziurę. Wyjebałem mojego kewa.
Ciekawe, gdzie jego kolega.
Wiesz gdzie? Tutaj. Czy to jest kurwa...
Bot.
Co ten głupi bot robi?
Niszczy ścianę, bo wilki go atakują? Nie.
Kolega twojego kolegi. Duży kew. Ty masz małe?
Mhm.
To weź to ty. Ja idę wezmę tego dużego.
Tego, co mam w ręce?
Małe. Czekaj! Kogo ona tak? Idziemy kurwa tam do tego?
A to bot. Ale jest człowiek.
Chodź do tego.
Ninja.
Olej go. Chodź.
Ninja. Strzela się z...
Chodź.
Kurwa.
Biegałeś tam. Chodź tu w lewo. Chodź dołem. Nie ma co.
Jestem.
<clears throat> O, niebieskie. Nie mów. Bo tak to wygląda. O, tam jest duży kew. Lecę. Nie. Legendarne drzewko. Do zebrania. Pompka. Dwustrzałowa.
No to nice.
Chodź.
Zaraz. Idę po legendarne. Co ja bym mógł kurwa innego dostać?
Dery.
Też to sobie go weź.
Nie chcę, nie ma miejsca. Dobra, chodź, bo nie ma czasu. Jakie było to hasło?
Czerwone, żółte, żółte albo żółte, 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 czerwone, ten. No kurwa mać. To odwrotnie. Tak. Czerwone w środku. Też nie? Zadania. Luzik.
Wiesz co?
Czerwone. Żółte. Nie mamy już czasu.
Mam. Chodź.
Aha. Zostaw. Rzuć mi od razu małe kewy.
Nie wiedziałem o tym.
Ja też nie. Rzuć mi od razu małe kewy. Aha, mam full. Dobra, weź je. Nie mogę nic zrobić. Tam jest coś.
I znowu kolejna fala energii punktu zerowego.
Masz zaliczone?
O
Masz.
Tak.
7,2. Punkt zerowy pewnie sprowadza tu te
Gotowy? Stój! Stój, stój, stój!
Czekaj.
artefakty, bo chce, byśmy je znaleźli, prawda?
Chciałem się wyhealować.
A, jakby co, to nic nie mówiłem, ale że jesteśmy prawie przyjaciółmi.
Nie ma czasu.
Pora się martwić.
Kurwa, strzelają do mnie close.
A gdzie ty jesteś?
Wylądowałem.
Aha.
Dalej.
Zaznacz gdzie.
Kurwa, nie ma tu nic do healowania. Jak skoczysz przez skałę, to będziesz latać.
Wiem. Lecę do ciebie.
Ale ja jestem koło ciebie.
No. Też.
Ja lecę do ciebie, żeby lecieć stąd gdzie indziej.
Chodź tu.
Dobra. I proponowałbym, nie wiem, tam?
No w sumie. Tylko nie napierdalaj do tego.
Raczej obok niego.
I strzały były do mnie ogólnie.
Wiem.
Więc... <sighs> Jak to było? Chuj, już nic nie zrobimy. Chodź tu. Trzeba się dozbroić.
Jeszcze skrzynkę słyszę.
Będziemy mieli jeszcze kibel, tak? Do wyjścia.
To akurat nie będzie potrzeby do niczego. Wyjdziemy tędy.
Wiesz.
Oj, wyrzuciłem. Gdzie jest moja broń? Ale ja mam złotą.
No to chyba nie masz. Bo tu złotej nie ma.
Haru?
Co? No masz złotą pompę.
No, o tym mówię.
No. A ja... A, bo to pompa, sorry, ja myślałem, że to młotek jest.
Po prostu kurwa.
Jeszcze kurwa celem jestem, nie?
Kewik na dworze. Mam jak go zabrać? Zrobię tak.
Ja teraz mam dwa razy małe, nie? Bo sprayu zostało mi 10, więc go nie brałem nawet.
Jest. Zobaczymy, jak strefa wypadnie. Generalnie to jesteśmy całkiem safe, bo
No i zostało 9 osób.
plaży do nas nie przyjdą. Od tej strony, co ja patrzę, do nas nie przyjdą. Chcę kurwa skrzynkę otworzyć.
Zobacz, czy możesz zagadać z tym kolesiem. Możesz.
Dupę chcę wsać te bandaże. I mamy tu strefę. Tian. Co ty na to, żeby na tę platformę iść?
Tą stroną to się chyba nie da.
Da, rur tom. Wieżycz. Samochód gdzieś.
Ktoś tu płynie? Motorówka. Kurwa, no nie nadążę za nimi, bo pływają kutasy w kółko. Very low jest. Jeden leży. Reload.
Tamten jest na dobicie, nice.
Nie ma ich. Tu jest spray, jakbyś chciał.
Z chęcią.
Wiesz to. I duży kew masz?
Nie. Ekipa +1. Albo po staremu.
Czy da się rozwalić te wejścia? Niestety. A to wejście tylko od dwóch stron jest na to. Się inaczej nie da wejść.
Gdzie ty jesteś?
Koło ciebie. Daleko, latam tu po prostu. To tu coś przeleciało. A, spleszę. Tu dawaj. Twoje?
Coś leci. Chyba. Albo mi się zdawało, bo słyszałem dźwięk parasolki.
Gdzie?
Nie wiem teraz, kurwa, czy coś leciało, czy nie.
Strefa, błagam. Strefa, strefa, strefa. Kurwa! Win!
Nie, nie ciesz się jeszcze. Bo jest coś blisko. Jest tam. Pojedynczy. Po niebieskim.
Nie strzelaj do niego. Wstałem? Nie strzelaj do niego.
40. Leży. Ktoś go dojeżdża? Czy ty go teraz powaliłeś?
Nie. Ma plecy. Po białym, po białym.
Nie widzę. Widzę.
Rozwalam drzewo.
Reload.
Zatek.
On jest ostatni. Czekaj, strefa go dojedzie zaraz.
Po niebieskim. Chowaj się. Chowaj się, chowaj się.
Gitara?
Sorry, szybciej mi się to puściło.
Ale możesz zmienić. Ja jeszcze mogę. Mówiłem ci, że win! Nie kurwa, nie widziałeś, ile ludzi jest?
Liczyłem, czy jest 2 plus 1, czy jest 1, 1, 1.
Tak! Byliśmy my kurwa we dwójkę na niego.
Wcześniej.
No to zabiliśmy dwóch.
No.
Ja, <clears throat> tamtego, którego mówię, że jest very low, to ja już po białym strzelałem i on uciekał.
Niestety.
A ja mam trochę lepiej.